Dzień Edukacji Narodowej jest świętem całej szkolnej społeczności, które stanowi doskonałą okazję, by złożyć wszystkim nauczycielom i pracownikom naszej szkoły najserdeczniejsze życzenia. Dziękujemy Wam za przekazywaną wiedzę, za zawodowe i osobiste zaangażowanie w wykonywaną pracę, za profesjonalizm, kształtowanie wartości wśród młodych ludzi, za życzliwość i współpracę. Życzymy wytrwałości i cierpliwości na ścieżce kariery zawodowej, by każdy dzień Państwa pracy był pasjonujący, stanowił realizację ambicji oraz był powodem do dumy.
W imieniu uczniów naszej szkoły mam zaszczyt przywitać na dzisiejszej uroczystości zaproszonych gości, szanowną dyrekcję, nauczycieli, rodziców oraz pracowników administracji szkolnej.
14 października 1773 roku Sejm Rzeczypospolitej zatwierdził Komisję Edukacji Narodowej, pierwszą w Europie państwową władzę oświatową powołaną przez króla Stanisława Augusta Poniatowskiego. Był to wielki krok w tworzeniu polskiego szkolnictwa.
Dzień nauczyciela, więc popłynie życzeń moc, byście z pasją, cierpliwością nauczali cały rok.
Życzymy naszym drogim nauczycielom, by każdy dzień był dla nich miły, by ranny budzik srebrne dźwięki układał dla nich w takt piosenki, by zaczynali dzień weseli i żeby zmarszczka znikła z czoła, żeby wiatr im pachniał, śmiech im szumiał, by każdy w klasie ich rozumiał.
Przeciwieństwem przymilacza samoprzylepnego jest strachlak nauczycielski. To uczeń, który boi się wszystkich nauczycieli, nawet takich, którzy muchy by nie skrzywdzili, a co dopiero takiego strachlaka. Potrafi on przez całą lekcję nie pisnąć nawet jednego słowa i bynajmniej nie jest to przygotowanie do zakonu.